Nie można wejść, drzwi zamknięte. Kiedy są drzwi zamknięte, pewnie ktoś w środku siedzi, bo się boi, boi się otworzyć drzwi. Boi się, że ktoś, kto jest na zewnątrz, może mu zrobić krzywdę, dlatego są drzwi zamknięte. Dzisiaj apostołowie są w takiej sytuacji. Siedzą w środku, w wieczerniku i boją się, że Żydzi mogą przyjść i ich też zabić, tak jak zabili Jezusa. Boją się wyjść, boją się głosić tą radość ze zmartwychwstania Chrystusa, że Chrystus żyje. Dlatego Chrystus, znając ich lęk, staje pośrodku nich, co znaczy staje pośrodku wszystkich ich lęków i mówi im: pokój wam. On mówi im dzisiaj: daję wam mój pokój i co jeszcze? Posyłam was. Jak mnie posłał Ojciec, tak i ja was posyłam. Idźcie i głoście Ewangelię. I tchnie w nich swojego ducha. Tak? Czyli mówi im: idźcie, macie głosić, nie bójcie się waszych lęków, bo ja jestem pośrodku was. Ja jestem pośrodku twoich lęków. Przestań się bać, bo ja jestem z tobą. I może dzisiaj w twoim życiu jest wiele takich zamkniętych drzwi. Boisz się wyjść, boisz się, co ludzie pomyślą, boisz się różnych innych rzeczy. Boisz się wyjść i powiedzieć, że jesteś katolikiem. Boisz się powiedzieć, że wierzysz. Dzisiaj Chrystus staje pośrodku twoich lęków. Powiedz Mu, czego się boisz. Otwórz twoje serce, a On stanie tam pośrodku i powie ci: pokój z tobą. Jak mnie posłał Ojciec, tak ja ciebie posyłam. Ciekawe, Chrystus po swoim zmartwychwstaniu nie czeka długo, tylko ukazuje się uczniom i od razu ich posyła. Macie iść, macie głosić. To jest ważne. Nie bójmy się głosić, nie bójmy być świadkami Jego miłości, Jego miłosierdzia. Szczególnie teraz, dzisiaj, w Niedzielę Miłosierdzia, powinniśmy być świadkami miłosierdzia Bożego. Tego, że On przyszedł, aby mnie zbawić. Więc nie bój się, wejdź tam z Nim, gdzie są twoje lęki i otwórz te drzwi, żeby On mógł jeszcze łagodniej wejść do twojego życia. Pięknego dnia, z Bogiem!